Eee, policja zatrzymuje Kamińskiego z PiSu, tego co podsłuchiwał kobiety i do burdelu wysyłał kolegów do, i sam jeździł do Wiednia na dziwki. Zatrzymuje go policja i pyta, proszę pana, jadącego autem, ale pan jest całkowicie nietrzeźwy. A Kamiński, no co pan, co pan, pan jest świnią, pan mnie nie, obra- nie obraża, pan jest świnią, ja, ja tego tak nie zostawię. No i dokładnie to samo było dzisiaj na komisji. Wszyscy wiedzą, że to jest chlejus, przewidać, że to jest alkoholik. Facet po prostu był na totalnym detoksie, na przykład w więzieniu i tak się bał najbardziej tego właśnie, że ta wody nie może walić. A przez to miał głodówkę, bo nic, wiecie jak to alkoholik nie może jeść, jak nie pije. No i ten Kamiński po prostu, było kiedyś takie spotkanie z tym takim przygłupem Gowinem i z jego tam przygłupami. No i ten mówi, kurde, słuchajcie, po to was Ukraińcy, banderowcy wziąłem do siebie, do pisowskiego faszyzującego sztabu, abyście głosowali jak prezes Kaczyński każe, jak sekretarz Kaczyński każe. Hitler nasz wódz naczelny, no. A wy co? Sumienie was teraz łamie? Że nie chcecie głosować za tym, żeby nasz Duda był dalej długopisem przez kolejne cztery lata, czy tam pięć lat? No. I po prostu wyskoczył za biurka. To pod przysięgą ten, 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 ten Ocipa, czy ten jakiś inny ochujek z Porozumienia zeznawał, więc to oficjalna już jest wersja. I rzucił się z pięśćmi na nich. No, wódą niego waliło jak codziennie, no, w pracy, jak to wszyscy zeznawali w tym C B A, czy w tym M S W I A, czy gdzie on tam nie przesiadywał w tych służbach e, zwalczających opozycję w Polsce i demokrację i Polskę, w tych służbach bezpieczeństwa. No, no więc Jański się go pyta, czy pan był wtedy trzeźwy? A Kamiński, panie świnia, ja trzeźwy, dlaczego pan, co pan insynuuje? Pamiętajcie, prawda najbardziej w oczy kole, więc po prostu facet dostał, wiesz, czy patrzcie, nie to, że te, te kurestwa, że tyle ludzi zamordował, tyle ludzi zginęło przez niego, tylu karierę zniszczył, yy, sfałszował wybory w dziewiętnastym roku, które w ogóle powinny być wycofane, a te wszystkie decyzje PiSu cofnięte. Że to wszystko po prostu, no tyle skurwysyństwa, gdzie w Ameryce jest kara śmierci za to, co on tu w Polsce zrobił. A on się obraża za to, że ktoś go nazwał pijakiem. A chlejusem jest i pijakiem i uzależnionym. I wszyscy o tym wiedzą, łącznie z nim samym. To jest dopiero śmieszne, co? Tak by się Kaczyński też najbardziej obraża, jak się go kurduplem nazywa. Jakby kurwa, nie wiem, dwa metry miał. Śmieszne rzeczy, co?
Albo że zabił brata swego, bo zabił, kazał mu lądować. A tam zamach był. A on wiedział, nie powiedział. Lecha chciał się pozbyć? No nie wiadomo, że nie, no. Pod prowokacją Macierewicza, agenta ruskiego w Polsce. No. Ale ten... No, prawda zawsze. To jest najśmieszniejsze, że, że i takie głupoty bolą. Nie to, że tam kradli, oszukiwali. Co nie? Ale to, że jest mały, to, że jest pijak. Morawieckiego na przykład to, że jest złodziej. Prawda. No, ciekawe.